Halo, witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do towarzyszenia mi w przygotowywaniu mojego dzisiejszego obiadu. Co ja dzisiaj gotuję? Dzisiaj robię tak zwany przekładaniec warzywny z mięskiem z piekarnika. No i co jeszcze? Co jeszcze mogę Wam powiedzieć tak w skrócie? Że dzisiaj jest dzień bardzo paskudny u mnie. Nadaje się tylko do gotowania albo do spania, albo do siedzenia gdzieś w knajpie, bo do wyjścia, do spacerowania niestety nie, bo jest straszny sztorm u nas i pada deszcz i jest bardzo, bardzo, bardzo pochmurnie. No, patrzę na moje włosy. Co jeszcze? Na stole u mnie oprócz produktów, które są potrzebne do tego dania, zobaczycie jeszcze taki dziwny przyrząd. A to dlatego, że ja nagrywam dzisiaj na dwie kamery, bo na jedną kamerę niestety czasami są jakieś problemy z pewnymi odcinkami i wtedy mam problemy z montowaniem filmu. Dlatego dzisiaj zdecydowałam się nagrywać na dwie kamery. Myślę, że będzie lepiej. Zobaczymy na końcu. A teraz zapraszam Was i przedstawiam Wam za chwileczkę wszystkie produkty. No to przedstawiam Wam produkty, które są potrzebne do dzisiejszego jedzenia. Ziemniaki, yy, mięsko. Ja mam tutaj takie małe te części z kurczaka, pora, yy, brokoli chyba to się nazywa, tak? Takie dwa małe, no albo, yy, no ile kto woli. Aubergine, papryki kolorowe, pieprz, sól i do podlania naszej bretwanny troszeczkę oliwki. I to by było wszystko, co jest potrzebne do tego pysznego dania. Muszę Wam przyznać się, że robię je nie za często, dlatego że jest troszeczkę pracochłonne, chociaż to rekompensuje nam smak tego jedzenia, rekompensuje nam ten cały wysiłek, bo to jedzenie jest naprawdę pyszne, jeżeli ktoś lubi takie produkty. No to teraz zabieramy się za mycie, obieranie i krojenie. Za chwilę spotkamy się ponownie. Do zobaczenia. No to zabieramy się do roboty. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od podlania naszej bretwanki odrobiną oliwki na spodzie.
I kroimy ziemniaki. Ziemniaki kroimy w plastry, nie za cienkie i nie za grube. W ten sposób. O. Jeżeli ktoś ma dużą rodzinę i wyższe naczynie y, niż moje, to może grubsze warstwy kroić, ale nas y, tylko dwie osoby, więc y, nie trzeba. Układamy y, tymi ziemniakami teraz, tymi plastrami, całe dno naszej brytfanny. Tak. Wszystko będziemy kroili. Jest tutaj z tym dużo roboty, ale jak już później wstawię do piekarnika, no to mam na godzinę spokój. Z tym, że od czasu do czasu tylko zajrzę, jak to wszystko tam wygląda. I tutaj. I taką ilość ziemniaków, jaką potrzebujemy na spód, no ja już właśnie skończyłam, taka będzie nam też potrzebna yy, jeszcze raz na górę, bo będziemy to układali warstwowo. Teraz tak, ziemniaki jak widzicie mam już pokrojone i ułożone na dnie i te ziemniaki musimy porządnie posolić i musimy je również doprawić pieprzem. Nie żałować. No zresztą mówię nie żałować, każdy <laughs> zrobi podług swojego smaku, prawda? A ja to robię na mój sposób. No, soli chyba jeszcze troszeczkę. Ok. I teraz co robimy? Teraz kroimy resztę naszych wszystkich warzyw. Od czego zaczynamy? To już jest dowolny wasz wybór. Ja zacznę od pory. Porę kroję w takie kawałki. Można ją nawet przeciąć na pół i dalej kroić. I co robimy z tymi kawałkami? Kładziemy je na spód, na nasze ziemniaki. Nie na spód, tylko na wierzch na nasze ziemniaki. Hałasuję tym nożem.
Kładziemy tak, że zakrywamy całe, całą warstwę ziemniaków. Biorę drugą i rozkrawam drugą. No proszę. Tak to wygląda teraz. Nasza pora jest już równiutko rozłożona na całej warstwie ziemniaków, że ziemniaków w ogóle nie widać. I co dalej? Dalej kroję paprykę. Paprykę również kroję w takie mniejsze, małe kawałeczki i kładę na wierzch. Ja biorę zawsze trzykolorową, bo to troszeczkę tak potem na talerzu inaczej wygląda, chociaż to wszystko i tak się y, spiecze, zmniejszy, zrobi się takie nieciekawe, ale, ale zawsze jest coś. Chociaż z góry już uprzedzam, że jak y, po upieczeniu wyłożycie na talerz, to one, ono też nie wygląda tak bardzo apetycznie, jak niektórzy lubią, bo niektórzy lubią, ym, jedzą po prostu oczami. Więc to już nie wygląda tak bardzo apetycznie, ale smakuje. A to dla mnie jest najważniejsze, to jak dana potrawa smakuje. Chociaż jak idę do restauracji, to chcę też, żeby to było ładnie podane. No i tak jak widzicie, wszystko kroimy w takie kawałki i kładziemy warstwę na warstwie. Tylko trzeba uważać, żeby naczynie było dosyć wysokie. Tutaj mam na myśli tą wysokość, Bo nie powinno na mięso potem wystawać na wierzchu. Co kładzimy teraz? Nie wiem. Spróbuję od tych, że nie mogą być takie duże te nasze brokoli, tylko ja je jeszcze rozkrawam na cieńsze takie warstewki i układam na wierzch. O, tak jak widzicie, jak ja to robię. Nigdy nie utrafię z naszą ilością warzyw. No ale nie szkodzi. Można resztę zamrozić i użyć na przykład do czegoś innego. No. W ten sposób to robimy. Kurczaczek nasz po umyciu został w kuchni, bo tam jest troszeczkę chłodniej, a ja jestem teraz w tym moim słynnym pokoju roboczym. Mam tutaj po prostu lepsze światło i lepsze mi się kroi. I więcej miejsca, chociaż ja mam kuchnię bardzo dużą, ale jak już zauważyliście, jest ona, jest ona bardzo zastawiona. Oj. No i jeszcze troszeczkę tylko. No to by było to. Teraz yy, kroję aubergine. Pobrudzi mi się od brokoli, ale to nic nie szkodzi. Oj, przepraszam, kroję też w takie plastry. O, ręce mam całe od brokoli, ale nic nie szkodzi. O, w ten sposób kładziemy. No, duży plaster będzie mi teraz potrzebny. I z tamtej strony poukładać, poupychać.
No i tak jak widzicie, jest, nasze warzywka są już położone. I co teraz? Teraz idę umyć ręce. No to jestem z powrotem, przyniosłam już na moje pałeczki i teraz co robimy? Teraz kroimy ziemniaki. Znowuż takie szajby, takie plastry i kładziemy równo na wierzch. No jak widzicie już moje naczynie jest za niskie, więc będę musiała je troszeczkę podwyższyć y, folią aluminiową. Zaraz to zobaczycie. Zawsze mam z tym problem. No, chyba trafiłam w dziesiątkę z ziemniakami. No proszę, ani jeden nie został. I teraz to. Teraz ponownie musimy wszystko u góry porządnie posolić i popieprzyć. Porządnie dlatego, że to wszystko jak będzie potem ściekało, ten cały sok do spodu, to będzie nam soliło też nasze warzywka, których, jak zauważyliście, specjalnie nie soliliśmy. No to teraz solę tak dokładnie i idzie pieprz. No, dzięki Bogu, że mój telefon dzisiaj jest spokojny, że nikt nie dzwoni, ani na wiadomości nie pisze. Tylko raz się zdarzyło, że mi tutaj zdał głos, co znaczy, że jakaś wiadomość przyszła prywatna do mnie.
Bo wczoraj nagrywałam taki filmik z H and M i sporo razy ktoś do mnie pisał. Nie wiem, ludzie chyba wiedzą, co robię i starają się przeszkodzić. No to żart oczywiście. No. Tak posolone, popieprzone i teraz co robimy dalej? Oj, oblałam się wodą. Nie szkodzi. Teraz będziemy nasze mięsko. Ja je też troszeczkę jeszcze tutaj z... Ojej. Posolę i popieprzę. I teraz je będę kładła na wierzch. I na wierzchu będę je znowuż pieprzyła i soliła. No to jestem z powrotem. Przyniosłam też już folię aluminiową, która będzie nam potrzebna. I teraz, bo to troszeczkę mi się tutaj ślizga, wytarłam to wszystko. I teraz resztę tych naszego kurczaka z jednej strony znowuż solę tutaj. O. I również pieprz. No i znowu ktoś, znowu wiadomość. Chyba ktoś słyszał na odległość telepatycznie, co mówiłam. Tak. Tak. No i widzicie, trafiłam. Tak. To by było wszystko. No i teraz sól i pieprz na górną warstwę naszego mięska. Tak. Pieczemy to w piekarniku na dwieście dwadzieścia pięć stopni, uprzednio nagrzanego gdzieś około godzinę z haczykiem. Każdy dokładnie sam sprawdzi widelcem, czy ziemniaki na spodzie są już miękkie.
No i proszę Was, tak, pieczemy to pod, y, odkryte, nie przykrywamy, więc teraz mięso nam trochę na początku wystaje. To co ja robię? Ja staram się jakoś sobie poradzić i robię folii, folii aluminiowej takie paski i upycham je tutaj tak delikatnie. Widzicie? W ten sposób staram to się ro-, staram się to robić. Przepraszam, ale jeszcze cały czas plącze mi się język, słów mi polskich brakuje. No ale co zrobić? Tak to jest, jak się mieszka tyle lat na obczyźnie. Myślę, że macie wyrozumienie dla mnie. Po upływie czasu zauważycie, że nasze mięsko wszystko opadło troszeczkę na dół. Opadło. No bo wiadomo, że nasze warzywa puszczą sok i troszeczkę się skurczą. No i widzicie, tak sobie poradziłam. Podwyższyłam to nasze naczynie i teraz je wstawię do piekarnika, tak jak już mówiłam, na dwieście dwadzieścia pięć stopni. No tak gdzieś po pół godzinie sprawdzę, jak to wszystko wygląda, czy nie jest za gorąco. Jeżeli będzie za wysoka temperatura, to zauważycie po mięsku na wierzchu, żeby nam się nie spaliło. No to może, można wtedy tą temperaturę troszeczkę, y, zmniejszyć. No i co ja Wam mogę teraz powiedzieć? Tak jak obiecałam, pokazuję Wam efekt końcowy. Tak wyjmuję, tak wygląda po wyjęciu z piekarnika. Uuu, wiatr słychać i deszcz słychać, a ja chcę Wam pokazać, jak wygląda moje danie na talerzu. Ładnie, prawda? Nie jest tak źle, tylko trzeba uważać przy nakładaniu. Życzę Wam wszystkim smacznego, jeżeli jesteście przy stole. Do zobaczenia w następnych odcinkach.